No. Ola
Hejka.
Hej.
i Oliwia, pokaż się.
Nie, ja gra.
<laughs> Nie. Ups.
Ona gra na P S P.
A jak to się robi, no?
Dobra, ja tu jestem.
No, a ja tu.
Cześć.
A, musisz na nie.
Hmm.
Uuu.
To? I teraz.
No, dzisiaj.
No właśnie, byłyśmy na siłowni i wstałam super.
Jest, świetnie.
No i byłyśmy dzisiaj w galerii. E...
Biegałam osiem na godzinę na bieżni.
A ja dwadzieścia na takim rowerku.
A Oliwia cztery.
I pół. I pół to jest
Tu.
Pomóż mi, pomóż. O, nie mogę.
Oliwia tu narzeka na Loco Roco, kurde.
No właśnie.
Ojejku, jak tutaj przejść? Chyba tam musisz iść. Tam na tą stronę. A potem przeskoczyć.
Tata, tata.
O. Tak, ślicznie. I teraz na to musisz wejść.
Zaśpiewaj coś nam.
Na to.
Coś.
Śpiewaj, śpiewaj.
Coś, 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 coś.
Tak?
Ślicznie, pokiwaj.
Dureń powiedział do mnie.
Dobra.
Cześć.
Cześć.
Chodź, ej!
Cześć! Tak, co się stało?
Cześć, będziemy grały w Monopol.
No.
A Oliwia gra.
Świat.
Patrz, ej, patrz, pa jaki wielki mam, pa jaki wielki.
Dokładnie. Bo dostałam na urodziny, a ona ma wielką kulkę w grze. Tak, bo zjad...
Tak, Loco Roco.
tak, w Loco Roco, bo zjadła piętnaście kwiatków.
No, dzień.
No fajnie, cały czas w Arkadii.
No, a potem do Julki poszłyśmy i też grałyśmy w Monopol.
No z Anią.
I teraz będziemy grać.
I leżałyśmy sobie.
Anią, a Ania miała o dziewiętnastej do Poznania, nie?
Tak, właśnie jedzie pociągiem.
A teraz jesteśmy w hotelu, bo jesteśmy w Warszawie.
A ty masz drapą bo kupiłaś nową bluzę. No, zaprezentuj ją.
<laughs> Ależ pan...
Pa jak gruby jest.
No, zaprezentuj ją z New Yorkera.
No.
Pa jaki gruby.
Nosiła ją sama Zosia Skorupka.
No jaki gruby.
<laughs> Zosia Skorupka.
Kto jest Zosia?
I Julia Wróblewska.
Skorupka.
I Ola Skorupka.
A kto jest Zosia? A pa jaki fajny, pa, ej, pa, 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 pa,
No i Oliwia Wróblewska.
Ale tam Oliwia.
pa.
Ale tam Oliwia.
Wielkie, pa jaki wielki.
Zebrałaś aż cztery <laughs> do końca levelu.
No kurde, to się kręci.
To patrz, patrz.
I kręci. Kręci.
Patrz, ej, patrz!
Ja!
Przyszła!